No, witam Was serdecznie, moi drodzy, po strasznie długiej przerwie. Nie było mnie, no, prawie 2 miesiące. Ostatni film był o tym, jak byłam na targach książki we Frankfurcie. I uwierzcie mi, nie wiem, co mi się znowu stało. To już drugi raz, kiedy jestem w Niemczech i kompletnie tracę wenę, kompletnie tracę zainteresowanie książkami. Nie wiem, tak się może skupiam na pracy, bo rzeczywiście, słuchajcie, pracowałam, tak strasznie pracowałam, jak mróweczka. I dopiero jak wróciłam do domu, trochę odpoczęłam, trochę się ogarnęłam, ogarnęłam siebie, ogarnęłam chałupę i pozałatwiałam parę spraw i jak słowo daję, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, po prostu nagle czytałabym książkę za książką, słuchała audiobooków, kupowała, no wszystko. I dzisiaj w ogóle chciałam Wam strasznie podziękować za to, że nie zostawiliście mnie, <laughs> że jesteście jeszcze ze mną, nie odsubskrybowaliście mojego kanału, chociaż mieliście do tego pełne prawo, bo rzeczywiście przerwa była długa. Ale jestem w domu, widzicie. I co? Na pierwszy, nie na pierwszy ogień. W pierwszej kolejności chciałam Wam pokazać kilka książek, które kupiłam sobie. I słuchajcie, kupiłam sobie Kolumbowie, rocznik 20. W takim wydaniu z Kolibrem z roku 89. Takie małe książeczki. Chociaż powiem Wam, że no będzie się to ciężko czytać w tym wydaniu, bo no jest takie o, trochę, znaczy bardzo będzie się to łamać, no już to widzę, ale postaram się jakoś tak, może się uda. No Kolumbowie, rocznik 20 Romana Bratnego, to Druga wojna światowa, opowieść o młodych ludziach urodzonych w dwudziestoleciu międzywojennym.
I których młodość, pierwsze lata młodości, dorosłości przypadły na lata okupacji. Był serial ze znakomitą obsadą, Jan Englert tam grał między innymi. Zaczęłam troszeczkę czytać, bardzo dobrze napisana. <laughs> Zobaczcie, jaką zakładkę dostałam. O. <laughs> No, pasuje jak pięść do nosa do tej książki, ale tak na szybko. Bardzo się to dobrze czyta. Wiem, że to będą godziny spędzone bardzo ciekawie, chociaż no wiadomo, to nie jest wesoła tematyka. Także o, tu Kolumbowie, rocznik 20. I udało mi się kupić też za dobrą cenę, dosłownie nówkę, trzeci tom tej trylogii Hilary Mantel o Tudorach i o, znaczy głównie to jest o Tomaszu Cromwellu, Henryk VIII, Anna Boleyn i to jest trzeci tom, zwieńczenie tej trylogii. Grubaśna książka, ale po prostu no, nuwencja, nuwencja, chociaż kupiona jako używana. I stron ma, moi drodzy, 906, 965 stron. Tom trzeci jest najgrubszy. Triumfalne zamknięcie trylogii. Tak. Kiedy przeczytam? Nie wiem. Kupiłam też dosłownie chyba za 7 zł książkę Numery mówią. Zobaczcie, jaka jest okładka w ogóle czarna i tylko tytuł. Numery mówią to jest literatura obozowa. To są relacje ludzi, którzy byli w Auschwitz. No i ich wspomnienia z pobytu w tym piekle. Więc też smutne, ale no to jest rzeczywiście ta literatura obozowa, bo w ogóle, słuchajcie, ja nie wiem jak wy, ale ja dostaję po prostu piany na ustach, jak słyszę, że ktoś zalicza na przykład, nie wiem, tatuażystę z Auschwitz, czy te wszystkie z Auschwitz, te wszystkie z, nie wiem, z Dachau, czy jakieś takie, tą beletrystykę taką, To się nazywa Holopolo i że to jest zaliczane do literatury obozowej. W ogóle słuchajcie, kiedyś byłam w bibliotece tutaj w Tarnowie, w jednej z filii, bo ich mamy kilkanaście, i tak sobie patrzę po półkach, patrzę <clears throat> i nagle widzę literatura obozowa. I co tam było? No oczywiście, Tatuażysta z Auschwitz, Położna z Auschwitz, wszystkie, wszystkie możliwe, Krawcowa z Dachau, wszystkie, wszystkie możliwe tego typu tytuły. I zwróciłam uwagę nawet tym paniom bibliotekarkom, mówię: panie co, no to jednak nie jest literatura obozowa. Literatura obozowa, no to dla mnie to jest no na przykład 5 lat kacetu, czy Annus Mundi, albo Dymy nad Birkenau. A te panie mi mówią, że one sobie to tak poustawiły, bo to jest o obozach, to i jak ktoś o to pyta, to im jest po prostu łatwiej to znaleźć wtedy, bo to jest na jednej półce. No mnie, ja się załamałam po prostu, no. Tatuażysta z Auschwitz zaraz obok Dymów nad Birkenau, to no to zabolało, to zabolało naprawdę. <clears throat> Książkę sobie kupiłam jeszcze dwie, <laughs> ale teraz będzie wesoło. Bo z polecenia Mirka z kanału Awantury Literackie i Historyczne kupiłam sobie taką książeczkę cienką Efraim Kiszon, Tył, zwrot, Pani Lot. Prześmieszna książka. <laughs> Mirek mi polecił, żebym czytanie tej książki zaczęła od rozdziału pod tytułem Jak terroryzować terrorystów. <laughs> Jak się terroryzuje terrorystów? No po prostu ubaw popachy. Śmiałam się jak wariatka. <laughs> To jest humor żydowski, ale <laughs> to są takie krótkie opowiadania. Takie, ja wiem, jak to nazwać, no takie opowiadanka. No na przykład jak terroryzować terrorystów, to terroryści porwali samolot izraelski i negocjacje z nimi <laughs> Po prostu, no niesamowite. <laughs> Także dopiero jeden rozdział przeczytałam o tych terrorystach, ale będę czytać więcej. Dzięki, Mirek, za polecenie i przeczytam więcej, to Wam opowiem więcej o tej książce, ale na razie jeden rozdział. I teraz, słuchajcie, pokażę <laughs> książkę, od której zaczęłam mój zastój czytelniczy. Specjalnie sobie ją kupiłam, bo już dawno, dawno <laughs> o niej myślałam. Ale jak ją Wam pokażę, ej, nie śmiejcie się. Ale patrzcie. Tańczący słoń Adama Bahdaja. Matko. To jest dla dzieci, dla młodzieży literatura. Rok, lata 80., 83, 84, ta pierwsza połowa. Adam Bahdaj pisał, znaczy pisał, w swoich powieściach często głównymi bohaterkami robił dziewczyny, które były bardzo takie bojowe, takie, tutaj, gdzie ja mieszkam, dawniej się mówiło na takie dziewczyny chłopaczary, takie, wiecie, że one raczej nie moda, nie lalki, nie jakieś tam makijaże, tylko z chłopakami w Indian albo jakieś gangi, tego typu rzeczy, jakieś takie przygody chłopackie. I to jest... <laughs> Siadłam, przyjechałam, pamiętam, siadłam w pierwszy wieczór, przeczytałam połowę, przypomniałam sobie, bohaterem jest Zulejka, 12-letnia dziewczyna, która właśnie spędza wakacje z tatą na Mazurach i jest jedyną dziewczyną właśnie w bandzie chłopaków, bawią się w Indian. Zulejka jest wodzem i nagle wplątują się, ona się wplątuje ze swoim kolegą najlepszym w taką aferę, w której głównym punktem jest figurka tańczącego słonia, której coś jest, która się rozbija. Bardzo, bardzo fajnie napisana książka. <laughs> Czasami trzeba, po prostu, czasami trzeba, żeby ruszyć ten zastój czytelniczy, czasami trzeba zacząć od czegoś takiego. Lekkie, łatwe, przyjemne, kupa wspomnień, świetna zabawa, no i te realia lat 80., ja to jeszcze pamiętam właśnie te, jak to było. <laughs> Strasznie fajne. No i Adam Bahdaj bardzo, bardzo ma lekkie pióro, bardzo fajnie pisze. <laughs> Polecam może dla swoich dzieci, gdybyście chcieli. To jest strasznie fajne.
Co jeszcze przeczytałam? Przeczytałam sobie też klasykę i to już będzie na poważnie. Jak już pokonałam ten zastój czytelniczy Tańczącym słoniem, to wzięłam na tapet Głód Knuta Hamsuna, czyli noblisty. No i tu już jest poważnie. To jest książka, w której autor bazuje na własnych doświadczeniach z Christianii, czyli wtedy tak się nazywało Oslo, koniec wieku XIX, kiedy no, dosłownie przymierał głodem, kiedy no, już nie miał właściwie nic, co mógłby sprzedać, żeby kupić sobie coś do jedzenia. Po kilka dni w ogóle nic nie jadł. I to jest taki jego... Bohaterem w ogóle jest właśnie mężczyzna i on jakby opowiada, to jest w pierwszej osobie i on opowiada no, o tych swoich przeżyciach, tak? Jak próbuje zdobyć coś do jedzenia, w końcu tam zdobył, kogo spotyka. Ja wiem, że to może zabrzmi głupio, bo to raczej nie jest jakaś książka, która nagle została odkryta. To jest książka słynna na cały świat, a ja ją dopiero teraz przeczytałam. I no i mnie się bardzo podobała. Chociaż jest to książka o trudnych tematach, ale jest napisana doskonale. No, w końcu noblista, chociaż nie za tą książkę. Ale Głód, Knut Hamsun, ja bardzo polecam, to jest cieniutkie, ale bardzo poruszające i cieszę się, że ją przeczytałam, że nadrabiam te takie swoje zaległości, klasyki. Jeszcze mam parę. Aż wstyd powiedzieć, czego nie czytałam. Nie będę wam mówić, bo... I jeszcze sobie przesłuchałam wczoraj, dosłownie wczoraj, zaczęłam słuchać Pomoc domowa. Tu wam wyświetlę okładkę. Zapomniałam autorki, oczywiście. Wysłuchałam sobie w audiobooku na Storytelu i <laughs> słuchajcie, bardzo świetnie, bardzo dobrze się bawiłam. Bardzo fajna powieść kryminalna w pierwszej osobie, właściwie w dwóch osobach. <laughs> O czym to jest?
Młoda dziewczyna szuka pracy i okazuje się, że pewna bardzo, bardzo bogata rodzina potrzebuje właśnie pomocy domowej, żeby sprzątała w domu, ale też żeby się opiekowała ich 9-letnią córką. No i no są bajecznie bogaci. Ona, Millie, ta dziewczyna Millie, z początku w ogóle nie łudzi się, że dostanie tą pracę, bo nie ma doświadczenia, ale o dziwo zostaje zatrudniona. I wszystko jest po prostu piękne, chociaż jako swój pokój dostaje dziwny taki pokój na strychu w zasadzie, przedziwnie umeblowany, taki, okna tam właściwie, znaczy jest okno, ale też trudno je otworzyć, właściwie jest to niemożliwe. A co najdziwniejsze, że się drzwi do tego pokoju nie zamyka od środka, tylko od zewnątrz. I ona czuje, że coś tu jest strasznie nie tak. Poznaje, no panią domu poznała już na rozmowie, poznaje też pana domu, czyli męża Niny, Andrew. No i Andrew to jest po prostu opisany jako prawie, no, półbóg. Piękny, mądry, bogaty, no full, full pakiet. No i ona się zastanawia, co ona tu w ogóle robi. Ale no cóż, no potrzebuje pracy, bierze się do roboty i pani domu, Nina, o ile była bardzo, bardzo, bardzo przyjacielska i taka serdeczna na rozmowie kwalifikacyjnej, tak teraz zaczyna być po prostu wredną jędzą. Pomiata tą Millie. I ona nie rozumie, o co chodzi. No, wmawia, ta Nina wmawia jej jakieś rzeczy, które niby kazała jej zrobić, a ona tego nie zrobiła. Dziewczyna sama już zaczyna <laughs> wątpić w swoją pamięć, a z Niną jest coraz gorzej i okazuje się, że Nina ma kłopoty ze sobą. I tu już więcej Wam nic nie powiem. Bardzo fajna rozrywka, chociaż powiem Wam, że zakończenie. Dobra, nic Wam nie powiem. <laughs> Żeby wam przypadkiem nie zaspoilerować. Tyle wam tylko powiem, że jak włączyłam ten audiobook o godzinie 14 i sobie usiadłam do szydełkowania, to skończyłam go słuchać o 22:30. Bez przerwy. <laughs> Strasznie się fajnie bawiłam, także polecam. Pomoc domowa. I jeszcze zaczęłam czytać, prócz jeszcze Javiera Mariasa, Thomasa Nevinsona, którego wiem, mam na półce i będę go kończyć. I jak go skończę, to się biorę za Iksowie, bo coś czuję, że to będzie sztos. A poza tym Mirek czyta, Mirek z Awantur czyta i jak będzie o niej opowiadał, to ja chcę już być po tym i chcę no, skonfrontować swoje wrażenia z tym, jak on odebrał tą książkę. Także to jest u mnie. Tyle u mnie. Co wam jeszcze miałam powiedzieć? Zastanawiam się, czy nie zrobić jakiegoś tagu książkowego. Pewnie zrobię jakiś świąteczny. Kupiłam jeszcze sobie cztery książki, ale są u mamy, jeszcze nie zdążyłam ich odebrać. No i co? I to tyle ode mnie na dzisiaj. Idę zaraz, biorę z półki Thomasa Nevinsona, idę sobie poczytać. W kolejce czekają Iksowie, a potem nie wiem, może wy mi coś wybierzecie. Może wy mi coś wybierzecie, jakąś książkę. Zastanowię się, ale pomysł jest naprawdę wart uwagi. Więc jeszcze raz dzięki, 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 żeście mnie nie zostawili. Ja się cieszę sama z siebie się cieszę i sama z siebie jestem dumna, że przemogłam się. Nie wiem, może ja muszę w domu być, żeby po prostu czuć ten książkowy taki nimb, taki, wiecie. Dobra, bo już głupoty gadam. Poczytajcie sobie coś i do zobaczenia. Myślę, że teraz już niedługo, bo czuję wenę i czuję, że trzeba nagrywać, trzeba wam opowiadać i trzeba czytać komentarze i rozmawiać z wami. Dobra. Poczytajcie sobie coś. Miłego wieczoru.